Witam. Jest takie polskie powiedzenie: cudze chwalicie, swego nie znacie. Dlatego to dotyczy każdego kraju, dlatego zachęcam wszystkich z Państwa do tego, żeby podróżować po własnym kraju. I można odkryć wspaniałe uroki. Ja jestem z Pomorza i podróżowaliśmy właśnie w góry. Z naszą ekipą pojechaliśmy w góry. I pojechaliśmy też do Ciężkowic. Tam jest takie piękne, wspaniałe głazy są narzutowe, takie piaskowce. To nie są eratyki, bo u nas na Pomorzu są eratyki, a tam są takie piaskowce właśnie, z którymi wiąże się legenda, że tam właśnie był diabeł w tych piaskowcach. I opowiadałem już na tym kanale legendy z innych krajów, były legendy japońskie, mity afrykańskie, a teraz właśnie odkryłem po naszej wycieczce w zakątki rodzinne, odkryłem legendę polską. Wspaniała, piękna, nie odpadająca od reszty tych legend, wspaniała polska legenda z miejscowości Rożnów Ciężkowice. To jest taka miejscowość na dole Polski, no jak się patrzy na mapę. I ta legenda brzmi tak. Był sobie jeden zarządca, był zarządcą, był władcą tamtej okolicy, tych Ciężkowic. Nazywał się Cieszko, ten zarządca. I zarządca uwielbiał budować. Lubił budynki, spełniał się w pracy i sobie żył i budował te swoje Ciężkowice, wspaniałe miasto. Bardzo bogate, wspaniałe miasto. I pewnego razu do tego Cieszki, bo miał na imię Cieszko, do tego Cieszki przybyła piękna kobieta rzadkiej urody. Przyszła do niego, niejako się przytułała, bo uciekła od silniejszego od niego, od tego Cieszki, od silniejszego Rożna. To jest miejscowość sąsiednia, wszystko jest w górach. Dziewczyna przyszła do tego Cieszki i myślała, że się u niego schroni i że da jej opiekę i opierunek, opiekę, daje jej schronienie. I uciekła od tego Rożna ze względu na jego brutalność i jego taką chytrość. Uciekła do tego Cieszki, do tych Ciężkowic. Uciekła z Rożnowa do Ciężkowic. Cieszko ją niby przyjął, niby było wszystko okej, ją przyjął i pewnego razu przyszedł do niego Rożen, władca tej, silniejszy władca od tego Cieszki, władca z okolicy, z mocniejszych gór. Przyszedł do niego Rożen I powiedział, gdzie jest ta moja, gdzie jest moja, gdzie jest ta dziewczyna, gdzie zgubiłeś tą dziewczynę, gdzie jest ta dziewczyna? Powiedział do tego Cieszki. A Cieszko powiedział, chciał ją uchronić, tak jak było, tak jak umawiał się z nią, bo była rzadkiej urody, więc mógł sobie oczywiście na nią też popatrzeć, oczywiście na piękną kobietę, oczywiście. Chciał ją uchronić przed tym rożnym, ale w tej rozmowie on chciał, przez chwilę niby ją chronił, niby nie, chciał uchronić, ale Rożen machnął mu jeszcze, słuchaj, bo wiesz, wyznaczyłem nagrodę dla, to tak może po westernowemu teraz jest ta opowieść, że taki po amerykańskiemu wieńczę ją, wyznaczyłem nagrodę, że dla tego, który wyda mi tą dziewczynę, to będzie mała wieś. Pojawi się wieś w majątku tego mężczyzny od rożna. I Cieszko bez namysłu zdradził tą dziewczynę. No, niestety tak bywa, że u nas czasami jest zdrada, we Włoszech jest ta vendetta, czyli za tą zdradę jest zemsta i to jest niby tam możliwe, że to w prawie jest uregulowane, nie wiadomo jak to działa. I w każdym bądź razie Cieszko zdradził tą dziewczynę. Następnego zdradził tą dziewczynę, Rożen ją wziął i dziewczyna została zniszczona, została godność tej pani. To jest oczywiście legenda, nie jest to jakaś przypowieść dziennikarska czy coś takiego, to jest legenda. I Bóg ukarał Rożna i Cieszkę Rożna za to, że był tyranem, Cieszkę z Ciężkowic za to, że zdradził tą dziewczynę, ukarał i zamienił ich całą pracę, siłę tego Rożna, a pracę tego Cieszki zamienił w skamieniałe miasto Ciężkowice. Bóg ich ukarał i do tej pory można sobie oglądać te Ciężkowice. Właśnie w Ciężkowicach polecamy. Wspaniały region, tam są bilety, można sobie kupić, przejść, zobaczyć, tam wspaniałe korzenie są drzew i jest też Muzeum Przyrodnicze w Ciężkowicach, gdzie, o dziwo, pani mówiła, że to jest jakieś tam sztuczne, dla mnie to było naturalne, jest Archeopteryx, czyli Archeopteryx to jest skamieniałość przewodnia między gadami a ptakami. Czyli łączy w sobie cechy gadzie, takie jak węż, wąż, krokodyl, to są gady, i ptaki jak gołąb czy kruk. Łączy w sobie te cechy tych dwóch gatunków. Tych dwóch, no tak, to są gatunki, dwóch gatunków.
Dobrze, więc pamiętajmy o tym, cudze chwalicie, swego nie znacie i nawet we własnym domu można wspaniałe rzeczy odkrywać i coraz to nowe i nowe, nowe rzeczy poznawać. Dziękuję za uwagę, wszystkiego dobrego.